Witam. No to analogicznie, póki jeszcze nie wyszłam. Co prawda już włosy mam prawie suche, także nie chciałam po prysznicu wychodzić z mokrą głową. Tylko żeby doschły porządnie. W każdym razie mogę wychodzić, ale jeszcze szybko tylko nagram tą wersję w ramach niszy. Dam te Rips Urbain, jak dobrze wymawiam. Ten zapach zniknął z rynku, marka zniknęła z rynku, marka niszowa. One są takim bardzo udanym owocowym gourmand. Wspominałam, że raczej bym widziała na walentynki zapachy jakieś różowe, czerwone, ale może nie na słodko. Nie na zbyt słodko. Tutaj jest słodycz. Ale walentynki są zimą, są w lutym, teraz są mrozy, także ten by się generalnie też mógł sprawdzić. I zrobię teraz tak, w tej tak zwanej mojej perfumowej garderobie na Fragrantice jest bardzo dużo, tutaj w miarę aktualnie to wszystko wygląda, bardzo dużo niszy jest w mojej kolekcji, więc sobie poprzyglądam, co bym tutaj dała pod kątem walentynek <laughs> ewentualnie. Tu mam w tym momencie aktualny stan prawie 900 flakonów, ale oczywiście nie są wszystkie dodane, niektóre są dość podwójne, niektórych w ogóle nie ma w bazie Fragrantiki, i też są ogólnie... No dobra, w każdym razie są też ogólnie flakony, tak jak mówię, których nie ma na Fragrantice, no i są zapachy, które ja tworzę, moje ekstrakty w flakonach, więc dlatego tak szacunkowo, biorąc pod uwagę te wszystkie, przeliczałam jakoś dosyć niedawno, że to jest jakieś powiedzmy, no niedawno to parę miesięcy temu, ale około 1600, natomiast tych na Fragrantice i tak nie wszystkie są dodane, nie wszystkie są w bazie Fragrantiki, czasami jest jakiś zapach, którego mam więcej, na przykład Honoré de Presse chyba 3 flakony, Le Monde, Le Monde, Kenzo Le Monde Beau, chyba tak to się mawia, 3 albo 4, także stąd też potem ta ilość flakonów jest większa. No dobrze, więc myślę, że ten zapach pod kątem walentynek z niszy jak najbardziej, taka zintensyfikowana wersja takich klimatów, nie wiem, jak In Love Again, powiedzmy, Yves Saint Laurent, trochę intensywniej, tak bardziej zawiesiście, ale jak najbardziej tutaj by można było dać, o, na pewno ten idealnie pasuje, czerwone, różowe i tak dalej, owoce jak najbardziej na walentynki. <clears throat> Na pewno urokliwe, przepiękne, kwiatowe, kobiece Black, nie wiem, jak się wymawia, Park Anka Kus, coś chyba zawsze źle mówiłam.
Co bym tutaj jeszcze dała? <clears throat> To jest świetny zapach. Mam w dawnej wersji cudowny Givenchy. Ale to a propos mainstreamu, tylko unikat też pod kątem jak najbardziej, może ja to użyję właśnie na walentynki. Mam zapas mililitrów tego unikatu w tej pierwszej wersji Agneau Demon Le Secret Elixir. Miałam już na wykończeniu, udało mi się zdobyć, to pokazywałam. No po prostu kocham ten zapach. Zmieni flakon, ale ja mam w innej wersji flakonu. Mam wcześniejszą i jeszcze najwcześniejszą wersję Roses Elixir Montale. I to zdecydowanie jest połączenie róża, truskawka, bardzo kobieco. <clears throat> Przepięknie, intensywnie. To jest też taki na walentynki. Może to sobie użyję? Nie wiem. I w takim klimacie jest Fanet, dostępny w Maison Store, Fatal Rose. Nazwa nie do końca pasująca, ale klimat jest bardzo zbliżony, chociaż to nie wskazują na właśnie klimat Roses Elixir. Zastanawiałam się nad flakonem, zużyłam wiele próbek tego zapachu i bardzo dobrze ten zapach odbieram, wspominam i tak dalej. Co tu jeszcze pod kątem walentynek? Czy ja już mam 11? A ja tam chyba nie mam 11 mainstreamowej. Chyba przestałam w końcu tam liczyć w tamtej części, nie wiem. A może nie, a może policzyłam, już mam zaćmienie. Natomiast co bym tutaj dała koniecznie w ramach niszy pod kątem walentynek? No jest wiele pięknych niszowych propozycji, ale niekoniecznie one tak się wpasowują w kwestię właśnie walentynek. A ten flakon, chociaż wygląda na taki pod walentynki, on jest w ogóle, nie jest to zapach różowy, jest to zapach zielony. Myślę, że bym dała LAK Camelia. No, ten nawet. Nawet może i bym dała. Tam jednak są te owoce. Nawet mam wrażenie, że ja trochę je pamiętam pożyczkowo, leśnie, nie wiem, takie owoce leśne, coś w taką stronę. Na pewno zdecydowanie dałabym Malenę, ale tą najdawniej, wcześniejsze wersję, no nie aktualną, aktualna jest tragiczna. Żałuję, że nie zdążyłam kupić flakonek, była fajna wersja. Porzeczki, magnolie, przepiękna, wytrawna, świeża, przestrzenna kobiecość. Myślę, że na walentynki też Cautiba.
Jak najbardziej. Pożyczkowa, taka urokliwa, dziewczęca. Nie odbieram ich waniliowo, nie odbieram go jako udział w ogóle wanilii i takich rzeczy. <clears throat> Przepiękna, owszem, słodsza owocowość. Taka bym powiedziała, <clears throat> trochę może głębsza i tak dalej. Może trochę bardziej dopełniona, nie wiem. Wersja, zresztą ta sama perfumiarka z tego co kojarzę, Ametystu Lalique, Meliora Parfum de Marly. Takie właśnie wieczorowe owoce leśne. No i na pewno porównują do ametystu. To już widzę, że porównują do Wenecji Sary. Ja chyba jej nie poznałam, nie wiem, nie pamiętam, żeby był jakiś zapach stary w stylu Meliory czy ametystu. No nie wiem, tu już czerwone jagody akurat wypisują mnie, takie ciemniejsze, leśne jakieś owoce. Jak ktoś ten zapach zna, to dajcie znać. Także że 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Brakuje jeszcze dwóch. Dam Grain de Joie od Italii. Ja miałam w dawnej wersji połączenie czerwonej porzeczki i granatu. Granatu, granata. Są porzeczki, jagody, czerwony granat. No jest takich, co mam z niszy, to ten bym dała pod kątem różowości. <clears throat> To jest taka ładniejsza, urokliwsza wersja Deliny.